Już piętnastego lutego mają ruszyć zapowiedziane przez Dariusza Polowego, prezydenta Raciborza, prace remontowe na pływalni H dwa O Ostróg w ramach programu Czas na inwestycje. O szczegółach w materiale. Dwukrotnie już zamykany z powodu wykrycia bakterii Legionella obiekt H dwa O Ostróg w Raciborzu zostanie wyremontowany. Wykonanie niezbędnych prac zostało wpisane do projektu budżetu miasta przez jego włodarza Dariusza Polowego, który podczas konferencji prasowej przedstawił najważniejsze problemy pływalni.
Inwestycje w Raciborzu dla... Dzięki tym pracom uzyskamy zautomatyzowanie procesu uzdatniania. Jest to bardzo ważne. To nie będzie już teraz zależało od czynnika ludzkiego. Wszystko będzie zautomatyzowane. Uzyskamy bieżący monitoring jakości wody. Zapewnimy wydajną pracę systemu uzdatniania zgodnie z zapotrzebowaniem obiektu. Państwa bezpieczeństwa w trosce o Państwa zdrowie i w dwa tysiące osiemnastym kolejne sześć kontroli.
Oprócz tego planowane jest automatyczne dozowanie środków chemicznych, wyświetlanie parametrów fizykochemicznych wody w holu głównym, a także zredukowanie zużycia ciepła i energii elektrycznej.
W dwa tysiące dziewiętnastym na początku koszt prac został wyceniony na jeden przecinek jeden miliona złotych. Czas ograniczeń epidemicznych, jak już o tym mówiłem, i zamknięcia obiektu wykorzystamy na przeprowadzenie prac naprawczych. Prace naprawcze ruszą piętnastego lutego i trwać będą przez, przez sześć tygodni na zamkniętym obiekcie. Wiosną, jeżeli pozwolą warunki epidemiczne, będziemy mogli korzystać z atrakcji H dwa Ostróg i warto podkreślić, teraz już bezpiecznie, bez obaw o jakość wody i własne zdrowie.
O tym, że obiekt H dwa O Ostróg wymaga remontu, przemawiają analizy stanu technicznego, które od lat dają negatywne wyniki.
Aby dokonać naprawy tego obiektu. Jednakże zgodnie z analizą stanu technicznego urządzeń uzdatniających, taki dokument, który powstał już w maju dwa tysiące osiemnastego roku, jednakże dopiero w dwa tysiące dziewiętnastym się z nim zapoznałem i go upubliczniłem, a ostatnio został zaktualizowany, to właśnie zgodnie z tą analizą stanu technicznego urządzeń uzdatniających przeprowadzimy prace, których efektem będzie zapewnienie bezpiecznego funkcjonowania H dwa Ostróg. Warto jeszcze raz podkreślić, to nie jest normalna naprawa czy też jakiś remont. Jest to usunięcie wad technicznych, które towarzyszą obiektowi od samego początku.
Przypomnijmy, że oddana w dwa tysiące czternastym roku pływalnia pochłonęła ponad trzydzieści milionów złotych.